Kończymy ten rok.
Na podsumowanie jeszcze przyjdzie czas. Teraz chcieliśmy złożyć wam życzenia. Zarówno te dla Polski, jak i dla naszego miasta, Gniezna.
Zastanawiając się, czego wam życzyć na ten nowy rok, na myśl przychodzi mi życzenie wypowiedziane przez prowadzących podcast Ekonomia i cała reszta. Czyli żeby ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był przynajmniej tak dobry jak dwa tysiące dziewiętnasty. Dlaczego akurat dwa tysiące dziewiętnasty? Bo wtedy nie było pandemii, wojny i inflacji. I to są wystarczająco dobre powody, żeby wam tego życzyć. A poza tym wolna Ukraina i Białoruś, a Putin i Łukaszenko i Dina.
Żeby rachunki za prąd nie dobiły naszego miasta, bo inaczej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zamiast rocznicy koronacji królewskiej czeka nas powrót do mroków średniowiecza.
Kolejna rzecz to od lat powtarzane pełni praw. Zatem, żebyśmy doczekali nieheterozwiązków, ślubów, wesel i dzieci, a także pełni praw reprodukcyjnych, gdzie państwo daje wybór i go wspiera. A poza tym ułatwień przy prawnym uzgodnieniu płci oraz szacunku i akceptacji dla wszystkich.
Żeby odwierty dla geotermii przyniosły spodziewany rezultat. Bo inaczej woda w naszych kaloryferach będzie droga jak ropa w dwa tysiące dwudziestym drugim.
No i wreszcie mądrych wyborów, bo w tym roku w końcu wybory parlamentarne, choć samorządowe zostały już przesunięte. Podejdźmy zatem do sprawy odpowiedzialnie i poważnie. Bo choć demokracja to niedoskonały ustrój, to jednak może nas chronić przed dyktaturą i głupotą oraz wzmacniać dobre i solidarne państwo dla wszystkich, a nie tylko dla milionerów czy fanów pisowskiej władzy. Chociaż, uwaga, jedynie słuszna władza już zaczyna majstrować przy kodeksie wyborczym. Bądźmy czujni.
I kończąc te życzenia, chciałbym, żeby drogi rowerowe były zaprojektowane tak jak te na Gdańskie. Natomiast drogi dla deweloperów nie były nazywane obwodnicami. Bezpieczeństwo na drogach wzrastało tak, jak samo zadowolenie naszych włodarzy. Tego Państwu i sobie życzymy.
Tego państwu i sobie życzymy.